Tu mamy z kolei ekspozycję pokazującą wojskowość XVII-wieczną sandomierską. Mamy tu przegląd husarii polskiej od czasów początku husarii, kiedy była jeszcze ona lekką jazdą, tak jak właśnie na tym obrazie bitwa pod Orszą z 1514 roku. Potem mamy takiego tutaj husarza z czasów reform króla Stefana Batorego, który stworzył taką jazdę już ciężką husarię. A tu widzimy husarię z tego najświetniejszego okresu, czyli właśnie zbroja karacenowa, tak król Jan III Sobieski lubił w takiej zbroi się pokazywać, hetmani polscy w XVII wieku. To oczywiście są zbroje z czasów bitwy, sławetnej bitwy pod Wiedniem, gdzie, chcę podkreślić, zarówno pod Wiedniem, jak i pod Chocimem, bo w tym roku będziemy mieli okrągłą rocznicę bitwy chocimskiej, drugiej walczyły chorągwie sandomierskie w ostatniej bitwie chocimskiej, drugiej pod dowództwem pułkownika wojewody sandomierskiego Stefana Bidzińskiego.